INFINITI QX70, wersja X Premium z polskiego salonu. Może parę takich mało oczywistych rzeczy. Tutaj mamy taką skrzyneczkę. To jest czujnik odległości, z którego korzysta system wspomagania nagłego hamowania, aktywny tempomat oraz system ostrzegania przed kolizjami. Tam koło lusterka mamy kamerę od asystenta pasa ruchu. Samochód jest po delikatnym tuningu optycznym. A jeszcze wspomnę, spryskiwacze reflektorów działają co piąte użycie spryskiwacza przednich szyb. Reflektory są biksenonowe, adaptacyjne. Założone są dystanse. Z przodu 20 mm. Pomalowane zaciski. Z tyłu dystanse 30 mm. Poszerzony w sumie 60. Nie widać, jak koła lekko wysunięte ponad nadkola. Do tego to taka ciekawostka. Samochód jest, tylna klapa jest plastikowa, błotniki są stalowe, magnesik się przyczepia, drzwi są aluminiowe, drugie, błotnik stalowy i maska aluminiowa. Ponadto założony jest wydech MG Motorsport ze stali kwasoodpornej z zamykanymi i otwieranymi przepustnicami. Pod maską jest sterownik, a do zamykania, otwierania służy nam taki pilocik. Bagażnik można otwierać ręcznie, również elektrycznie.
Jako że jest tu system nagłośnieniowy Bose, to jest subwoofer z dwoma głośnikami niskotonowymi. Fabrycznie jest pod tą pokrywą i jeszcze pod drugą wykładziną w zapasówce. A teraz powędrował na tylne oparcie. Dużo wyraźniej jest bas słyszalny. Teraz może odpalimy sobie. Tak ten wydech chodzi. Z otwartymi przepustnicami. Teraz we wnętrze zaglądniemy. Co my tu mamy? Może z takich mało oczywistych rzeczy znajduje się tu system monitorowania ciśnienia w oponach. Aby prawidłowo działał, należy po każdej wymianie opon albo kół go zresetować. Robimy to podczas zapalonego samochodu z komputera pokładowego. Wchodzimy w setting, następnie TPMS reset, wciskamy start i musimy chwileczkę samochodem pojeździć. I wtedy na ekranie wyświetla nam się ciśnienie na poszczególnym z kół. Ciśnienie tylko podczas jazdy się wyświetla. Drugą taką rzeczą ciekawą jest system antykradzieżowy. Tu mamy takie czujki, jedna i druga. Pierwsze to jest czujnik ultradźwiękowy, który wykrywa ruch wewnątrz pojazdu, a drugi to jest czujnik przechyłu nadwozia, wykrywa ruchy karoserii.
Można oczywiście to wyłączyć tym przyciskiem, ten system antykradzieżowy. Tu mamy kontrolkę stanu poduszki powietrznej pasażera, lusterko fotochromatyczne. Można też to wyłączyć. Przycisk Snow. Wiadomo, do jazdy zimowej. Tylko jak to działa? Mianowicie moment obrotowy jest automatycznie regulowany, aby ograniczyć buksowanie kół i automatycznie załącza się napęd na 4 koła. Bo normalnie jest to auto tylnonapędowe, a maksymalnie na przód może przekazać do 50% momentu obrotowego. Tutaj mamy system, przełącznik pierwszy z lewej. Przełącznik systemów ostrzegania. Można też wyłączyć sobie. To jest jeden ostrzega przed kolizjami i też przed niekontrolowaną zmianą pasa ruchu. IBA to jest wiadomo wspomaganie nogowego hamowania. Mamy otwieraną elektrycznie klapę bagażnika. W tym przyciskiem możemy sobie ustawić wysokość otwarcia. Ile nam potrzeba. Wciskamy, otwiera się, wciskamy jeszcze raz i zatrzymuje i zapamiętuje. I za każdym razem będzie nam się otwierało albo do połowy, albo całkiem. Port kluczyka elektronicznego. Nie ładuje baterii, tylko służy do awaryjnego odpalenia samochodu w razie słabej baterii. Mamy także lusterka, przełącznik. Podczas cofania możemy sobie automatycznie obniżać lewe albo prawe lusterko. Hamulec mamy na ręczny na nogę. Tak, jeśli... A, jeszcze łopatki do zmiany biegów. Możemy z nich korzystać zarówno w jeździe zwykłym automatem Drive, a także w trybie sportowym Drive Sport DS. W obydwu przypadkach możemy sobie dowolnie redukować albo wyższy bieg wrzucić.
Jeśli chodzi o asystent pasa ruchu, to koło lusterka mamy kamerę i jest jakby podwójny. W pierwszym przypadku tylko ostrzega sygnałem dźwiękowym i kontrolką migającą, a w drugim przypadku zapobiega. Po wciśnięciu tego guziczka na kierownicy pali się zielona kontrolka i wtedy samochód automatycznie przyhamuje lewą albo prawą stronę pojazdu, aby naprowadzić na środek pasa ruchu. Automat jest siedmiobiegowy. Nie jest to skrzynia zbyt szybka, ale korzystając z łopatek możemy sobie jeździć dynamicznie, możemy z 2-3 biegi zrzucać. I siódmy bieg przy spokojnej jeździe załącza się już przy 80 km na godzinę. Wtedy mamy 1400 obrotów. Spalanie nam wychodzi wtedy około 9 litrów. Minimalne spalanie przy takiej jeździe, troszkę trasy, troszkę jakichś terenów zabudowanych, 12,5 litrów możemy się wymieścić, a górnej granicy nie ma. Zależy od nogi. To by było z grubsza na tyle. Pamięć foteli, ustawienia, szyby automatyczne 4. Panel klimatyzacji i sterowania radiem, multimediami, nawigacją.